Cześć, witajcie z tej strony Piotrek, a dzisiaj pierwszy z dwóch odcinków, które przygotowałem dla Was o zarabianiu według moich sposobów w grze Metin 2. Sporo osób naciskało mnie na takie dwa odcinki lub na jeden, żeby były powyżej 10 minut, bo bardzo chcecie, żebym robił długie te odcinki i tak dalej, więc postanowiłem, że dzisiaj z myślą o tych widzach, ponieważ ja dzielę sobie swoich widzów na takich, którzy nie grają w Metina, którzy grają w Metina i mają małe levele i tacy, którzy grają w Metina i mają wysokie levele. I dzisiaj z myślą o tych, którzy mają troszeczkę niższe levele, bo wydaje mi się, że tutaj będzie łatwiej to wszystko mi poopisywać, a zarazem wytłumaczyć, a za tydzień przejdziemy do takich sposobów zarobkowych dla wyższych leveli, które również kiedyś tam praktykowałem, ale na pewno więcej do czynienia wy mieliście i wydaje mi się, że ja miałem z tymi sposobami, które dzisiaj Wam przedstawię. Wszystkich ich jest 5. Posłużę się Wikipedią Metina, ponieważ tutaj kilka takich analiz będę dla Was robił i pierwszym sposobem, a może nie, znaczy może nie sposobem, a mapą, na którą warto się wybrać, mając powiedzmy od 8 do 15 levela EQ plus 6, czy nawet plus 4 już wystarczy, jakimś wojownikiem lub surą, aczkolwiek zdecydowanie polecam wojownika, jest to Imcha, czyli potocznie zwane M3 przez ludzi. Tam generalnie możecie znać tą mapę z tego, że występują tam tereny gildyjne i są tam jacyś kowale, tak, można sobie ulepszyć broń i tak dalej. Ale na pewno sporo osób z Was wie, że można tam dropnąć różnego FMS-a, różnego riba, czy różne jakieś tam koziki, tak? I na pewno wydaje mi się, że parę osób próbowało tam coś dropić z marnym skutkiem. I muszę Wam powiedzieć, że to jest faktycznie prawda i Imcha na pierwszy rzut oka, powiedzmy pójdziemy przypadkowo na 15 levelu, nie dropnie nam nic przez 3 godziny i to jest normalne. Ja Wam teraz powiem, o co chodzi w tej całej mapie Imcha, że tak powiem. Ja bardzo długo, bardzo długo musiałem, że tak powiem, uczyć się na własnych błędach, dlaczego mi na Imcha nigdy nic nie dropiło, bo miałem przez pewien okres czasu tak, że robiłem masowo postacie, chodziłem na Imcha, no i powiedzmy, nie wiem, w 3 godziny wyciągałem jedne koziki, byłem bardzo wkurzony, że straciłem tyle czasu i po prostu tylko włosy mi wypadały ze złości, dlaczego nic tu nie dropi, skoro ludzie wrzucają screeny, nie, mają w godzinę 3 ryby i FMS-a. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że kiedyś kolega podpowiedział mi, że on po kupieniu rękawicy złodzieja dropnął sobie 3 ryby, 3 FMS-y chyba w 2,5 godziny, no i tak myślę, może wyślę sobie FMS-a. Oczywiście może wyślę sobie SMS-a na SM, ale w sumie po co to robić, spróbuję jeszcze raz. No i tak naprawdę to ten jeszcze raz ciągnęło się przez jakiś czas i faktycznie nic mi nie dropiło. Przez około tydzień praktycznie wydropiłem 2 ryby FMS-a i chyba 3 razy kozik i parę pięciokątnych tarcz, co mój kolega czasami potrafił wydropić w jeden dzień.
I w końcu zdecydowałem się kupić tą rękawicę. Poszedłem sobie do sklepu, kupiłem PaySafe Card za 20 zł, wysłałem SMS, znaczy wprowadziłem kod na stronie Metina, dostałem 70 SM-ów, kupiłem rękawicę, dostałem jeszcze chyba na fryzurkę, bo to jeszcze były takie tańsze, były po 25 chyba te fryzurki, więc starczyło mi na fryzurkę i kupiłem sobie fryzurę. To było naprawdę dawno, to było około 3 lata temu albo nawet więcej. I muszę wam powiedzieć, że Imcha jest taką mapą, gdzie naprawdę rękawica złodzieja robi cholernie dużą różnicę i w moim przypadku i w większości przypadkach kolegów, z którymi rozmawiałem na temat Imchy, to muszę wam powiedzieć, że naprawdę rękawica złodzieja robi cholerną tam różnicę i moje wyniki potrafiły być takie, że w ciągu tygodnia na przykład grania załóżmy po godzinkę dziennie z tą rękawicą złodzieja potrafiłem wydropić od 5 do 15 ribów, od 5 do 15 FMS-ów, a kozików nawet do 20 sztuk czasami, bo koziki dropiły zawsze częściej, a pięciokątnych tarcz to miałem różnie. Ale na przykład miałem taki dzień, że dropnąłem FMS-a 41 średnie, miałem z tego świetny zarobek, kupiłem sobie za niego FMS-a plus 9 średnie 30, no i to było naprawdę spoko. Dropnąłem kilka pięciokątnych NNO, dropnąłem koziki, to najwyższe chyba średnie w historii mojego globala, bo 47. To mojego globala takie w sensie określenia, że w historii mojej gry na globalnych serwerach, to właśnie koziki 47 średnie dropnąłem. Za ile je sprzedałem, to nawet nie pamiętam, bo to było na Monastyrze, o ile się nie mylę, albo na Feniksie, coś takiego. Jeśli chodzi o... Kończąc temat Imchy, generalnie naprawdę warto się tam wybrać, ale tylko i wyłącznie z rękawicą złodzieja. Bez rękawicy to jest kwestia szczęścia. Tutaj macie właśnie, można się dostać do niej przez teleportera albo przez strażnika ziemi. Moby to są tak naprawdę moby z M1, tylko że przeklęte. Jaka jest różnica między zwykłym a przeklętym? Przeklęty sam do was biegnie, czyli jest w typie agresywnym oraz troszeczkę ma większy damage, aczkolwiek nie jest on tak bardzo widoczny, ale jak na przykład lejecie już cały spot, to jest cholernie widoczny. Więc w przypadku jednej grupki też tak bardzo nie widać, ale w przypadku całego spota czy kilku grupek już widać. Tutaj macie taką mapkę, którą udostępniła właśnie Wiki Metin 2. Tutaj wchodzicie, tak jakby do M3, a tu macie teleportera, którego możecie sobie pójść do M1 lub do M2, jak już będziecie schodzić. Ja osobiście polecam wam tutaj, o tu jest jeden dobry spot, a drugi dobry spot jest tutaj. I przeważnie chodziłem albo właśnie w te miejsce, albo tutaj w te miejsce. I muszę wam powiedzieć, że Imcha to jest dobry sposób, jeśli chcecie mieć, jeśli macie rękawice złodzieja, jeśli nie, to nie polecam tam chodzić. I kończymy temat Imchy, skreślam sobie na kartce Imchę. Imchę mamy obgadaną. Czas teraz na ezoty. To też sporo osób mi powie, że na ezoty się teraz już nie opłaca chodzić, bo riby plus 0 chodzą bardzo mało i w ogóle nie da się z tego zarobić. No i tutaj wam powiem, że kilku moich kolegów zaczęło grę od nowa na Feniksie.
No i wiadomo, Piotrek jak zarobić, Piotrek jak zarobić, na co się opłaca chodzić, co się opłaca robić i tak dalej. No to ja powiedziałem, no chłopaki, metiny, ezoty, no wszystkiego się trzeba łapać, jeśli da się od początku, bo trzeba jakoś na to eku zarobić, wiadomo, no początki nie są zbyt łatwe, więc trzeba się łapać wszystkiego, co jest możliwe. No i tak naprawdę, szczerze mówiąc, zapomniałem o tych ezotach, ale kolega mi jakoś przypomniał tak, że wybrał się na ezoty, dropnął parę ribów i faktycznie kasy sobie uzbierał bardzo szybko. Ale powiem wam tak, ezoty to jest coś podobnego do Imcha, jeśli chodzi o drop, ale tam bez rękawicy złodzieja da radę dropać te riby. To jest w przeciwieństwie do Imchy, że tutaj jednak częściej dropią te riby, a z rękawicą złodzieja to już naprawdę możecie zarobić może nie poważne pieniądze, ale pieniądze na podstawowe EQ plus 9. I tu mówię naprawdę wam z ręką na sercu. Idąc na ezoty naprawdę możemy się sporo wzbogacić i na przykład koledzy dropili po kilka ribów dziennie i to było normalne, siedząc tam powiedzmy 3-4 godziny lub nawet mniej. Z moich osobistych przeżyć, jeśli chodzi o ezoty, nie siedziałem tam bardzo długo, ale miałem taki czas, że siedziałem naprawdę sporo, ale to nie był długi okres czasu, to było mniej więcej 3 miesiące. I takich ribów też wydropiłem sporo. Jeśli chodzi o drop z rękawicą, to nigdy wam nie powiem, znaczy nie powiem wam może, czy to jest naprawdę skuteczne <laughs> dropienie z rękawicą na ezotach, ponieważ znam tylko z opowieści kolegów, że dropiły dobrze. Ja zawsze dropiłem bez rękawicy na te riby, bo zawsze wydawało mi się, że te riby dobrze dropią. I tak naprawdę te riby dropiły. W dzień wyciągałem 2-3 riby albo nawet więcej. Jednego dnia chyba wyciągnąłem 7 podczas 3-godzinnego bicia, więc to jest wszystko kwestią też szczęścia, tak? Ale jeśli chodzi o rękawice złodzieja, to na pewno jakiś ten drop może być lepszy tych ribów, ale bez rękawicy złodzieja naprawdę da radę przeżyć. I tutaj macie właśnie, jak wygląda ten rib, pewnie już wiecie, jakie tam bonusy mogą być w nim i tak dalej. No i teraz co wam chcę powiedzieć. Tak naprawdę teraz byście powiedzieli, no ale na ribach plus 0 nie opłaca się zarabiać, bo teraz rib plus 9 jest gówno warty, z czym ja się nie zgodzę, no i nie opłaca się w ogóle dropić tych ribów plus 0, bo nie ma kto ich kupować, bo wszyscy mają EQ. Muszę wam powiedzieć, że w przypadku Feniksa sporo ludzi ostatnio zaczęło grę, nie wiem dlaczego, ale naprawdę sporo ludzi zaczyna grę. Widać po MN, że coś się dzieje. I muszę wam powiedzieć, że koledzy selali riby plus 0 od 10 do 20 kk. Zależy jakie średnie, bo jak były tam na przykład średnie 5, no to za 10, jak były średnie, nie wiem, 28, to się selali po 20. I muszę wam powiedzieć, że te ryby schodziły. Były plus 0 i naprawdę schodziły te ryby. I powiedzmy teraz, zobaczcie, mieliście 10 rybów, selnęliście każdy po 15 kk i macie już 150 kk, bo mieliście 10 rybów, tak? I za 150 kk macie Ebo plus 9, srebrną, żelaka i tygrę plus 9 z bonami. I naprawdę zobaczcie, wystarczy takich 15 rybów dobrze nawet w tydzień i w tydzień macie już na 3 itemy, w tym jeden 5-bonowy. Wydaje mi się, że naprawdę jest to dobra opcja.
Na ten moment ezoty nie są w ogóle oblegane, są puste spoty i naprawdę warto się tym zainteresować. Ja nie mówię, że to jest jakiś zarobek typu, nie wiem, pójście na metiny i to jest kwestia szczęścia. Dropie nam speeda plus 4 to mamy 50 milionów, a dropie nam rozproszenie magii to mamy 100k. Więc to jest kwestia tego, takiego może, nie chcę powiedzieć pewnego zarobku, bo nigdy nic nie jest pewne w Metinie, ale jest to taki zarobek, z którego na pewno jakąś kasę wyniesiecie, dlatego że każdy jest... że jest popyt na riby i FMS-y po prostu i to się nigdy nie skończy, bo zawsze będą robione nowe dropki, zawsze ludzie będą chcieli poulepszać i tak dalej, i tak dalej i wszystko po prostu zależy od tego, jakie wam dropną na przykład średnie. Więc popyt na riby i FMS-y będzie zawsze, więc tam to jest taka pewna kasa, jeśli coś dropniecie. I czy postoicie z nimi 2 dni czy 3, to jest bez różnicy, ale muszę wam powiedzieć, że te riby schodziły koledze w jeden dzień bezproblemowo. Więc kończąc temat ezotów, riby jak najbardziej. Jeśli chodzi o same ezoty, to oprócz ribów można tam dropnąć, szczerze mówiąc, jakieś buty czasami z HP, jakiś naszyjnik z HP, więc oprócz ribów też można naprawdę się skupić bardzo na jakieś podnosić, bo niektórzy nawet tego nie podnoszą, ale czasami warto podnieść jakieś buty czy naszyjnik, bo może być to fajna opcja. Okej, przechodzimy teraz do sposobu według mnie mało znanego w Metinie, ale jak znam parę osób, które to praktykują, nie licząc mnie. Ogony węża z plusem. I muszę wam powiedzieć, że nawet Kavim D zarabiałem w ten sposób. No ale co ogon węża z plusem, on nie jest zbyt drogi, no bo teraz stalki dropią plus 6-7, więc już omijamy ulepszanie stalek na plus 5. No i tu się akurat zgodzę, bo teraz ogon węża plus poszedł bardzo w dół, jednak ludzie go kupują, bo na przykład mają stalki 5-ogonowe, no i spali im do plus 4 i co, i chyba już nie będą ulepszać, tak? No jesteście w błędzie, bo niektórzy ludzie i tak ulepszają. I muszę wam powiedzieć, że pomimo tego, że trochę cena faktycznie spada, to i tak jest popyt na te ogony węża z plusem. Ja Kavim D muszę wam powiedzieć, że dropiłem te ogony na 35 levelu, chodząc po prostu po oazie, czyli na środku pustyni, chodziłem i zabijałem wężowe mieczniki, łuczniki lub biłem metiny cienia, z których również się respiły mieczniki i wężniki, chciałem powiedzieć. Oczywiście łuczniki wężowe. No i muszę wam powiedzieć, że bez rękawicy złodzieja przez spory okres czasu dropiłem i potrafiłem wyciągnąć, powiedzmy, lejąc metiny i lejąc te wszystkie wężowe, nawet oddzielnie, łącznie przez około 5 godzin, potrafiłem wydropić do 4 ogonów węża z plusem. A moim osobistym rekordem, muszę się wam pochwalić tyle, że z rękawicą złodzieja w 4,5 godziny 11 ogonów dropnąłem. Tylko że z rękawicą złodzieja. I teraz zobaczcie, jak ja jeszcze dropiłem, to jeszcze nie było tych nowych mapek, więc ogonki selałem, muszę wam powiedzieć, po 20 milionów. To zobaczcie, selałem jeden za 20 milionów, miałem 11.
To już zobaczcie, jaki miałem hajs, 220 kk. To jest naprawdę niezła kasa. Teraz ogonki są w cenie tak 10, o, mi schodzą osobiście po 9,5 kk, ostatnio zeszły mi dwie sztuki, bo miałem na jakiejś postaci starej, właśnie mi zostały, może coś ulepszałem i miałem i po 9,5 kk zeszły, więc powiedzmy, że stoją po 10 kk, jak nie to troszkę mniej, czyli 8-9, więc na nich da się zarobić i muszę wam powiedzieć, że to jest taki sposób, który również praktykuje mało osób i naprawdę warto się za niego zabrać. Jaki przedział levelowy? Przedział levelowy wydaje mi się, że najlepszy jest tutaj 28-37 i chyba nie wyżej, ale możecie próbować. No może powiem inaczej. Od 25 do 40 levela macie próbować, po 40 levelu już nie polecam, bo jednak z tego generalnie dropi bardzo mało. Oczywiście możecie dropnąć ten ogon, bo to nie jest tak, że po 40 levelu już wam nie będą w ogóle dropić te ogony, ale chyba najlepsza opcja jest wybrać się pomiędzy 25 a 40 levelem. Wiadomo, że może na 25 levelu nie da rady Metina, ale pojedyncze moby zawsze warto bić, bo czasami może wam dropnie i troszkę się wzbogacicie. Zapomniałem dodać, jeśli chodzi o EZOty, to według mnie najlepszy przedział levelowy na EZOty to jest przedział 17-28, więc skreślamy sobie ogony węża z plusem. No i zostały jeszcze no tutaj dwa sposoby. Kolejny sposób to medale. No i to pewnie powiecie, no medale były popularne kilka lat temu, jak ludzie robili konie i sprzedawało się je po 500k, tak jak było kiedyś i schodził nam cały sklep w 10 minut. O dziwo muszę wam powiedzieć, że wybierałem się kilka razy już kawim, nawet bez pamiątek, z samym bufem po prostu, tyle, że ja się wybierałem do trudnego lochu małp. Na ostatnią komnatę dropić medale i 45 medali bez rękawicy potrafiłem zgarnąć w półtorej godziny. I do tego dochodził na przykład 3-4 ziółka z Lorda, jakiś kamień duchowy wpadł, więc chodząc na medale można naprawdę, znaczy zależy też do jakiego lochu, ale powiedzmy sobie tak. Medal chodzi na przykład na Feniksie średnio po 1 kk. Ja sprzedaję po 900, bo mam ich tak o tyle, że mi się nie chce wstawiać po 1, więc wystawiam je taniej, bo mam ich naprawdę dużo, ale jak się uprzecie, to naprawdę sprzedacie po 1 kk spokojnie. No i teraz tak, powiedzmy jesteście w łatwym lochu, więc bo mówimy dzisiaj o niskich levelach, więc powiedzmy, że jesteśmy w łatwym lochu. W łatwym lochu generalnie nic oprócz medali lepszego nie wyniesiemy, ale tak, mamy marmury, które dropią dość często i muszę wam powiedzieć, że te marmury małp może nie są dużo warte, znaczy może inaczej, może nie są zbyt użyteczne, jeśli chodzi o bicie bossów, bo marmurem małpy raczej nie bije się zbyt wygodnie bossa, ale sporo ludzi kupuje je po prostu dla takiej zabawy, żeby sobie pobiegać. I ja muszę wam powiedzieć, że sprzedawałem te marmury teraz na Feniksie po 3,5 kk, czyli no tak naprawdę schodziły mi te marmury po 3,5 kk, a dla przykładu sługa kosztuje u nas 8 kk, więc praktycznie tak za połowę, troszkę mniej niż połowę, schodzi mi tak naprawdę bezużyteczny marmur, którym według mnie można tylko sobie polatać po mieście lub kogoś powkurzać. Więc jeśli chodzi o łatwy loch małp, to również jakieś buty, jakiś naszyjnik, to wszystko tak samo można dopnąć z HP, jakiś ABS czy 2-3 bony i naprawdę możecie sobie coś tam dorobić. No wiadomo, nie zawsze wam będzie to wszystko dropić ta biżuteria, ale naprawdę bardzo kreatywnie można spędzić czas w lochu małp. Jeśli chodzi o te wyższe levele dotyczące medali i wyższych lochów małp, to opowiem wam może w następnym odcinku, żeby było ciekawiej. Jak ja wzbogacałem się na medalach? Muszę wam powiedzieć tak, medale. Na medale chodziłem właśnie na 21 levelu. Tak mniej więcej. 20, 21, jak już miałem jeden skill na M i powiedzmy dawałem sobie na przykład punkt w duchowe uderzenie i w walnięcie. Chodziłem zawsze wojownikiem mentalnym. Załączałem silne na M, miałem EQ plus 6, pajęcza włócznia plus 6, tygra plus 6. Tradycyjny, generalnie całe EQ plus 6, silne na M i naprawdę dawałem sobie fajnie radę. I naprawdę drop był bardzo, bardzo dobry. A mając rękawice złodzieja, te medale się dosłownie sypały i tam w 3 godziny z rękawicą wydaje mi się, że da radę spokojnie wyciągnąć 30 medali, ze względu na to, że tych małp nie jest zbyt dużo w lochu łatwym, ale polecam wam tam pójść w granicach 20 levela i będzie git. No i przed wami ostatni sposób, chyba najbardziej popularny, medale sobie już skreślamy. Metin w M2. No i pewnie teraz was zaskoczę. Ja na Metinach M2 swego czasu nie spędziłem dużo czasu. Tak to śmiesznie, nie, swego czasu nie spędziłem dużo czasu. Dlatego, że ja zawsze miałem popyt taki, żeby pójść na dolinę, ale o tym opowiem w następnym odcinku, dlaczego dolina. Ale M2 jest idealnym miejscem dla osób, które zaczynają grę od nowa. Bo teraz tak, muszę wam powiedzieć, w M2 praktycznie nie ma ludzi, a jeśli są, to jest jakiś event albo po prostu naprawdę coś się dzieje, bo tak jak mam teraz kolegę, który dropi, to jest tak, że jednego dnia jest dosłownie pusto, a na drugi dzień boję tego, że nic nie ma, na przykład jest 6 osób i on mówi, nie potrafi tego wytłumaczyć po prostu, bo tak jest. No i <clears throat> metiny występujące w M2, no to Metin Czerni 25, Metin Ciemności 30 i Metin Zazdrości 35. No i generalnie co mogę wam powiedzieć na temat tych metinów? No metinów raczej standard, kamienie duchowe niestety nie dropią, ale jest Q i KD w standardzie. <clears throat> I generalnie jest to dobra opcja dla osób, które nie zarabiają kokosów, z jakichś innych różnych rzeczy <clears throat> i zbierają na takie lepsze EQ. Tutaj generalnie do tego, żeby bić sobie spokojnie te metiny, jest potrzebna tylko dobra broń, żeby bić... O, dzwony w kościele. Żeby bić dobry damage w tego metina, żeby go nie bić znowu 10 minut, tak? Takie metiny można bić spokojnie w granicach maksymalnie minuty lub nawet 40 sekund. Kwestia już jest broni, skilla, postaci, klasy i tak dalej, i tak dalej. Tutaj można naprawdę sporo opcji wybrać. Więc według mnie taką najważniejszą rzeczą chyba w biciu metinów w M2 jest to, żeby mieć dobrą broń. Koń bojowy również się przyda, na jakich levelach polecam chodzić. I tutaj muszę powiedzieć tak, jeśli macie dzika wojennego, to polecam iść nawet na 25. Jeśli chodzi o przedział levelowy, to 25, 35, czyli tak jak metiny jest ok. Wiadomo, że większość ludzi chodzi na 35, bo mają bojowca, ale dla takich bogatszych na 25 z dzikiem wojennym warto się wybrać, bo naprawdę drop jest ok. W swojej historii, tak jak mówiłem, nie siedziałem zbyt dużo w M2, ale podczas rozpoczynania gry takiej na poważnie na Feniksie, gdzie miałem swojego pierwszego bodego, takiego lepszego, siedziałem w M2 około 4 miesięcy albo 3, coś koło tego i nadrobiłem sobie sporo naprawdę różnych książek i KD, które sprzedawałem i robiłem za to niezłe EQ. I muszę wam powiedzieć, że w 3-4 miesiące wyrobiłem się na 2 FMS-y i Riban, na dobrą śmiertelną, na dobrego żelaka, na dobre ebo. I to wcale nie był problem, na przykład jak były takie czasy, że aura była po 15 kk. Pomimo tego, że itemy były bardzo drogie, aura stała zawsze jakoś tak w cenie, że zawsze dało się ją sprzedać. I pomimo tego, że na przykład mocno spadły itemy, to dalej aura stoi w cenie, bo aura na Feniksie jest po 10 kk. I warto zauważyć to, że zawsze te księgi były... Znaczy nie wszystkie księgi stoją w cenie, ale aura jest taką książką, która zawsze będzie stała w cenie, ona nigdy nie spadnie po prostu. I te metiny w M2 naprawdę udostępniają bardzo dużo, że tak powiem, swoich zasobów, bo w M2 średnio na spocie, który możemy oblecieć w 1,5 minuty, możemy spotkać do 4 metinów. Ja serdecznie polecam Królestwo Hunio, a nawet będąc w innych królestwach jeździłem zawsze do Królestwa Hunio na metiny. Tam nie grało zawsze zbyt dużo ludzi, a miałem taki fajny spocik właśnie zaczynając się troszeczkę przed lochem łatwym małp, jadąc ciągle prostą, zrobiło się takie wielkie kółko i można było spotkać tam tak. Dwa metiny czerni, dwa metiny ciemności i do 3 metinów zazdrości, czyli łącznie do 7 metinów. Moim rekordem na tym spocie jest metinów 5, 3 ciemności, 2 zazdrości. Przeważnie jest tak, że jeśli jest metin czerni, to nie ma metina zazdrości. Przynajmniej mi się tak najczęściej zdarza. Tutaj nie łapcie mnie za słówka. No i generalnie serdecznie polecam M2 osobom, które zbierają na EQ lub mają EQ średniej klasy. No i to by było chyba na tyle z tych łatwych sposobów. Wydaje mi się, że omówiłem wam dobrze. Mam nadzieję, że te dzwony was nie wkurwiały bardzo, bo wiem, że niektórych to wkurza, mnie już troszkę nie wkurza, bo się przyzwyczaiłem.
5 sposobów Wam dzisiaj omówiłem, wydaje mi się dość dokładnie i nie chciałbym, żeby wyszło tak, że nie pokazałem Wam czegoś, bo na takim levelu nie mam bardzo czego Wam pokazać. Po prostu jak za tydzień będę miał już okazję, że tak powiem, pokazać Wam zarobki, na których obecnie ja siedzę, to będę Wam pokazać efekty, typu na przykład ile czego mi dropło przez jaki czas i kiedy, to Wam będę w stanie pokazać, bo ja tak naprawdę dropię regularnie, może nie codziennie, ale 2 razy w tygodniu wybieram się na drop, no bo jakoś trzeba żyć, jakoś trzeba sobie książki kupić i tak dalej. Więc zabiorę Was w taką podróż na pewno za tydzień. Mam nadzieję, że dzisiaj się czegoś dowiedzieliście nowego. Nie gwarantuję, że są to sposoby, znaczy, że będziecie mieli takie zarobki, jak ja Wam powiedziałem, ale wydaje mi się, że jest to raczej do zrobienia, a raczej nawet do przebicia. Więc dziękuję wszystkim serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że czegoś ciekawego naprawdę się dowiedzieliście. Subskrybujcie, łapkujcie. Przypominam, że w czwartek jest już koniec konkursu, w którym do wygrania jest 2 razy PaySafe Card po 20 zł. Cześć, trzymajcie się na razie i do zobaczenia w następnym odcinku Feniksa z Piotrkiem.